Witam. Jako moją lekturę własną na polski w tym roku wybrałem książkę pod tytułem Dziennik Cwaniaczka Krótka Piłka napisaną przez Jeffa Kinney. Jest to szesnasta z kolei książka z serii Dzienników Cwaniaczka. Została wydana dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wybrałem tę książkę, ponieważ się ją szybko czyta. Bohaterowie tej książki to Greg Heffley, główny bohater, Susan Heffley, mama Grega, Frank Heffley, tata Grega, Manny Heffley, młodszy brat Grega, Roderick Heffley, starszy brat Grega. Moje krótkie streszczenie książki. Po przegranej całego sezonu drużyny Grega jego mama postanowiła go zapisać na turniej drugiej szansy dla samych przegrywów, w którym to nie wygrani przechodzą dalej, tylko odpadają i nie zostają najgorszym zespołem. Mama Grega dała go jako zawodnika innej drużyny, przez co jego nowy klub stał się drugim najgorszym klubem w stanie, a jego dawny najgorszy. Ciekawostki w polskiej wersji: mimo tego, że inne kraje zastąpiły flagę U S A na swoją, to i tak została oryginalna. To była pierwsza książka serii, gdzie akacja opierała się głównie na sporcie. Z tej książki wynika, że Greg lepiej rzuca tyłem do kosza niż przodem. Dziękuję za uwagę i